Cześć, siemano! Z tej strony nanami chan i witam Cię, kochana Krzynko, w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj witam Was w naszej tradycyjnej, dorocznej serii halloweenowej, czyli czytanie przerażających historii widzów. Mam też nadzieję, że polubicie się z nowym tłem i Marcelim. A jeżeli jednak nie chcesz, aby Marceli odwiedził Cię dzisiejszej nocy, koniecznie zostaw łapkę w górę, ponieważ tworzy to swoistą barierę i ochronę dzięki mocom moich dyniowych lampionów.
Hello.
A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy! Już na wstępie mówię o tym, że możecie się dzielić ze mną w komentarzach swoimi historiami, ponieważ niedługo czeka na Was druga część, a także komentować na bieżąco każdą pojedynczą historię. Wstałam normalnie do szkoły. Z racji tego, że wstaję wcześniej do szkoły, to gdy siedziałam w ławce koło klasy, stwierdziłam, że mi się nudzi, więc pooglądam sobie YouTube'a. Weszłam na stronę główną i pierwsze, co mi wyskoczyło, to film na temat niedawno popularnej gry Red Doors, Yellow Doors.
Jeśli nie wykonasz gry poprawnie lub nie będziesz przestrzegał ostrzeżeń, możesz zostać uwięziony w grze i umrzeć lub nigdy się nie obudzić.
Weszłam na ten filmik, obejrzałam go, a po jakichś 7 minutach przyszły moje dwie koleżanki. Powiedziałam im o grze i że fajnie byłoby spróbować. Ja wierzę w takie rzeczy bardziej, kiedy mogę ich doświadczyć. One się zgodziły, ale na kolejnej przerwie chciałyśmy, aby uczestniczyła w tym jeszcze jedna koleżanka. Gdy ona się zgodziła, na dłuższej przerwie poszłyśmy do szatni, obok niej był mały pokój, gdzie kiedyś chyba był schowek na szczotki, środki czystości i tym podobne. Trochę się bałyśmy, że zobaczy nas woźny, albo co gorsza, jakiś nauczyciel, ale tam weszłyśmy. Moja przyjaciółka Michalina uklęknęła. Położyła sobie worek na kolanach z ubraniami na WF, a ja położyłam tam głowę. Zrobiłyśmy wszystko, co było pokazane i powiedziane na filmie, lecz nic się nie stało. Parę lekcji później każda z nas odczuwała lekki niedosyt, że się nie udało. Więc jedna z moich przyjaciółek, Olga, zaproponowała, żeby spróbować z duchami poprzez tabliczkę Ouija. Ja bardzo lubię takie rzeczy, więc się zgodziłam. Michalina też się zgodziła, lecz Natalia się bała, ale powiedziała, że będzie nam towarzyszyć. Ustaliłyśmy, kto przyniesie co.
Ja przyniosłam parę świec i srebrny krzyżyk, a Olga tabliczkę. Po szkole poszłyśmy z tabliczką do lasu, bo u nas jest taki dom opuszczony, lecz jest tam brama. Wiedziałyśmy, że tak średnio wypada, ale wiadomo, jak czasami jest. Wspięłyśmy się po bramie i weszłyśmy do domu. Było tam dość pusto, ale dużo śmieci. Z racji, że było tam dużo różnych rzeczy, to wzięłyśmy opony i usiadłyśmy na nich. A tabliczkę położyłyśmy na 4 pustakach i większej desce. Położyłyśmy palce na wskaźniku i zaczęłyśmy nim kręcić oraz zadawać pytanie, czy ktoś tutaj jest. Wskaźnik się lekko poruszył. Zapytałam jeszcze raz, czy ktoś tutaj jest. Tak. Wszystkie się wystraszyłyśmy, ale pomyślałam, że dziewczyny robią sobie z nas żarty, więc zapytałam, jak masz na imię? Wskaźnik zaczął literować imię Jacek. Po tym poczułam się dziwnie i nie umiem tego wytłumaczyć, ponieważ niedawno umarł mój dziadek, którego nawet nie znałam, ponieważ moja mama odnalazła go chwilę przed śmiercią. Wiedziałam, że dziewczyny nie robiłyby sobie z tego żartów, więc zapytałam, czy mnie kojarzy. Odpowiedział, że tak. A Olga, Michalina i Natalia, które zresztą nie uczestniczyły w tym, były bardzo zmieszane, bo nie wiedziały, czy to dzieje się serio. Ja z Olgą zaczęłyśmy wypytywać o szczegóły, na przykład z wyglądu, ponieważ ja miałam zdjęcie mojego świętej pamięci dziadka, lecz to się nie odzywało. Michalina nie wiedziała, jak należy zakończyć rozmowę, więc po prostu puściła palce ze wskaźnika, a wiadomo, że tego nie powinno się robić. Poczekałyśmy jakieś 5 minut i nic się nie działo. A więc wróciłyśmy na drogę i po jakichś 20 minutach gadania wróciłyśmy do domów. Gdy była około 21, gadałyśmy w trójkę na Messengerze. Szczerze to nawet nie poruszyłyśmy tematu tej tablicy. Mam dość stary dom, więc mam duże, ciemne zasłony i w pokoju starą szafę. U mnie w pokoju było dość ciepło, ale nagle poczułam taki zimny dreszcz w jednym miejscu na ręce. Później w okolicy szyi, ale myślałam, że to po prostu jakiś przewiew, ponieważ moi rodzice niedawno robili coś z oknem. Słyszałam też, jak szafa się lekko otwiera, ale jak już mówiłam, mam stary dom i szafę też. Więc chciałam sobie zrobić z dziewczyn żarty, więc powiedziałam, że szafa mi się otwiera i mam duchy w domu. Gdy dziewczyny gadały, że je wkręcam i tym podobne, Poszłam do kuchni po wodę i coś do jedzenia. I przy okazji zapytałam mamę, co dokładnie robili z oknem, ponieważ jest przewiew. A ona powiedziała, że prowadzili tylko kabel, więc nie ma żadnego przewiewu. Byłam trochę zmieszana, ale wzięłam jedzenie i poszłam do pokoju. Szafa znowu zaczęła mi się otwierać, więc włączyłam na telefonie snapa, a na laptopie gadałam z dziewczynami. Zaczęłam nagrywać i po nagraniu paręnastu sekund poruszyła się zasłona. Lecz jak dobrze pamiętam, nie było tego widać, bo chciałam nagrać szafę. Później wszystko się uspokoiło, a ja po 2 godzinach poszłam spać. Pierwsza historia może nie była aż taka straszna, ale na pewno stanowczo nieodpowiedzialna. Nie zajmujemy się kontaktem z duszami, jeżeli nie mamy o tym pojęcia. Aczkolwiek faktycznie po źle zakończonym seansie mogą się dziać różne rzeczy, między innymi nawiedzanie. Można się tutaj oczywiście doszukiwać naprawdę wielu rzeczy i takich logicznych wytłumaczeń typu otwarły się drzwi albo nie wiem, zrobiła się jakaś szpara, przez którą wieje, ale ponoć przy nawiedzaniu towarzyszy nagła zmiana temperatury w powietrzu i odczuwanie takiego chłodu. Teraz pytanie, z czym miałaś styczność? Ta historia zaczęła się tak. Byłam w domu o godzinie 11:45 w dzień Halloween 2020 roku. Moja mama była wtedy w pracy, więc napisałam do mojej koleżanki, czy idzie do mnie, bo mama najczęściej wraca tak o 16 coś. I wtedy napisała, że tak, tylko się ubierze. Około po 15 minutach moja koleżanka przyszła i mówi tak. Słyszałaś tą historię, że jakaś starsza pani zmarła w tym bloku na trzecim piętrze? Ja mieszkam na pierwszym. Nie. A jak zmarła? Ona powiedziała, że nie ma pojęcia, ale ponoć 2 dni przed Halloween zmarł jej mąż. I tak sobie gadałyśmy i zrobiła się 15:40 czy coś takiego. No i wróciła moja mama, więc wszystko jej opowiedziałyśmy, ale ona powiedziała, że to niemożliwe, bo przecież była tam o 7 rano po cukier. A na to moja koleżanka. <laughs> Jak to? Przecież zmarła wczoraj o 1. Mama odpowiedziała, że mamy nie kłamać, bo nie jest to śmieszne, a zresztą marzniemy. Potem poszłam mamie do sklepu, a tam była ta pani. Gdy zadzwoniłam do mamy, ona spojrzała się na mnie i zrobiła dziwną minę. I szła w moją stronę z czerwonym drewnianym nożem, brudnym od błota. Ja szybko uciekłam, a ta pani mnie goniła aż do mojego domu. Gdy weszłam do mojego bloku, to obok moich drzwi szła powoli i powiedziała: wróciłem. Potem moja mama powiedziała: prank!
Dziewczynki, było trzeba sprzątać w pokoju! A my wszystkie zaczęłyśmy się śmiać i tak to się skończyło. Dlaczego do dzisiaj nikt mnie tak nie sprankował w Halloween? Kocham, a jednocześnie nienawidzę takich rzeczy. Ale wydaje mi się, że to było serio mocne. 1 listopada, godzina 21. Razem z moimi rodzicami i bratem poszliśmy na cmentarz do rodziny mojego taty. A od naszego domu do tego cmentarza mamy około 2 godziny drogi. <laughs> Nic dziwnego przecież nie mogło się wydarzyć. Do czasu, gdy wraz z moim tatą poszliśmy na drugi koniec cmentarza do jego prababci. Uliczki starego cmentarza nie były oświetlone. Brakowało tylko mgły. Po nogach powiewał mi wiatr, ale problem z tym, że było 0 stopni, a on był ciepły. Stwierdziłam, że jest mi tak zimno, że mi się może wydawać. Mija może 10 minut. My dochodzimy do grobu prababci, aż tu nagle starszy, zaniedbany człowiek zapytał.
Czy widzieliście może kobietę bez butów?
Ja myślałam, że mam już omamy, ale po chwili mój tata powiedział, że nikogo takiego tutaj nie widzieliśmy i poszliśmy dalej. Odchodziliśmy, a ten pan coś do siebie mówił i mój tata powiedział, że po chwili zaczął płakać. Ja już naprawdę myślałam, że zemdleję, ale tata po chwili mi powiedział, że może był pijakiem. Doszliśmy do grobu, pomodliliśmy się, zapaliliśmy znicz i wracaliśmy. Po chwili telefon od mamy, gdzie jesteśmy i żebyśmy już wracali, bo robi się coraz zimniej. My przyspieszyliśmy krok i dochodzimy do mamy i brata. Opowiedzieliśmy im tą historię i pojechaliśmy do domu. Wszyscy poszliśmy spać, a mnie w nocy około 3:00 obudził piorun. Poszłam do pokoju rodziców, wstali i nie wiedzieli, co się stało. Wszystko ucichło, ponownie poszłam spać, ale po jakiejś godzinie mój tata obudził się cały spocony i zdyszany. Moja mama spytała się go, co się stało.
Widziałem zaniedbaną kobietę bez butów, która płakała, ale nie mogłem się jej zapytać, dlaczego.
Wszyscy przestraszeni, z niedowierzaniem patrzymy na tatę. Było to jak około 4:00. Nagle dobiegają jakieś dźwięki z przedsionka. Stukanie, szuranie, kapanie wody, a wtedy przecież nie padało. Mama z tatą poszli na dół, a w korytarzu plamy błota i woda, jakby ktoś wylał wiadro wody. Do tej pory nie wiemy, co dokładnie się stało. A taki smaczek, jak już się budzę w nocy, to przeważnie jest to 3:00. Moja prababcia i pradziadek umarli dokładnie 3 2007 Z. Podobno jeżeli dusze się naprawdę bardzo kochają, to są w stanie się ze sobą łączyć. No błoto było można od biedy zostawić, ale skąd nagle tyle wody? Przeciek po deszczu? Czy coś innego?
Było Halloween i poszłam z moją psiapsiółką zbierać cuksy. Chciałyśmy pójść do mojej cioci, a żeby dojść do niej, było trzeba przejść przez las, koło którego jest staw. Krążą legendy, że kiedyś na terenie tej wsi żył morderca, który zabijał przypadkowe osoby dla satysfakcji, a ciała tych osób wieszał nad stawem, a po kilku godzinach odcinał liny, po czym ciała zmarłych wpadały do stawu. Kiedy przechodziłyśmy koło tego stawu, ja nie zwracałam na niego uwagi, bo się za bardzo bałam tam spojrzeć. Moja przyjaciółka cały czas obserwowała ten staw, kiedy szłyśmy obok niego i kiedy byłyśmy już prawie u cioci i jeszcze nie minęłyśmy tego stawu, moja przyjaciółka stanęła i zaczęła się wpatrywać, mówiąc, że widzi rękę wystającą z wody. Od razu przypomniałam sobie legendę i powiedziałam, że natychmiast musimy stąd iść. Ale było już chyba za późno, bo w miejscu, gdzie było widać tą rękę, nagle pojawiły się trzy osoby, całe we krwi. Jedna osoba nie miała kończyn dolnych, druga górnych, a trzecia głowy. Zaczęłyśmy uciekać. Usłyszałyśmy płacz dziecka, obejrzałyśmy się za siebie, a tam stała kobieta, podobna do gnijącej panny młodej, z małym dzieckiem w wózku i zaczęła krzyczeć.
Za zmarłych nad tym stawem! Za te niewinne młode osoby! Trzeba się zemścić!
Mocno się przestraszyłyśmy. Ale akurat wyszła moja ciocia i powiedziała, żebyśmy nie zwracały na nią uwagi, że ona zaraz zniknie. Poszłyśmy do domu cioci, a ona nam powiedziała, że ona też słyszała tą legendę, a co wieczór Halloween ta kobieta z dzieckiem w wózku zaglądała jej przez okno. Jaki nawiedzony babsztyl! No tutaj rozumiem, że wszystko było udawane i na zasadzie żartu. Natomiast opowiem wam historię, której nigdy nie opowiadałam. Otóż kilka lat temu, przechodząc spacerkiem obok rzeki, też wydawało mi się, że zauważyłam rękę. Pomyślałam sobie, pewnie ktoś zostawił rękawiczkę i akurat spłynęła i zaczepiła się o jakąś gałązkę. Byłam po drugiej stronie rzeki, tak jakby na bulwarach, czyli wyżej, natomiast po drugiej stronie rzeki było można iść praktycznie na płaszczyźnie wody. Stał tam mężczyzna, który był bardzo blisko tej ręki i rozmawiał przez telefon. Dosłownie chwilę później przyjechała karetka, straż, policja, cały teren został ogrodzony i okazało się, że wyłowiono trupa. Ciało mężczyzny, <laughs> mężczyzna właściwie, który był poszukiwany już od jakiegoś czasu, ponieważ zaginął, został znaleziony martwy w rzece, a ja byłam pierwszą albo drugą osobą, która to widziała. Dla smaczku dodam, że wtedy przez 3 miesiące, miesiąc w miesiąc znajdowano jedną osobę, która zginęła w powiecie moim pod wodą martwą. To było dziwne. A potem był miesiąc przerwy i jeszcze jedna osoba, ale to był ratownik, który sam się utopił.
Moja historia Halloween wydarzyła się, gdy miałam 12-13 lat. Byłam sama w domu, bo rodzice i dziadkowie pojechali do mojej cioci i wujka i kuzyna. Postanowiłam, że spędzę Halloween oglądając filmy paranormalne. Po godzinie oglądania usłyszałam, jakby ktoś był w kuchni. Poszłam do pomieszczenia, ale nic nie zauważyłam. Czułam jednak dziwną energię, jakby ktoś był ze mną w kuchni. Postanowiłam to zlekceważyć i zrobiłam sobie kolację. Jednak nadal miałam wrażenie, że ktoś jakby na mnie patrzy. Spoglądałam za siebie, ale nic nie widziałam. Wydaje mi się, że ubzdurałam sobie to po prostu po tym filmie. Nagle zadzwonił telefon mojej babci. Zwykle nie odbieram, ale ciekawość wzięła górę, więc powiedziałam. Halo? Dzień dobry. Czy mogłabyś mi podać moją przyjaciółkę? Tutaj podała imię. Kobieta po chwili się przedstawiła. Z wrażenia i ze strachu upuściłam telefon na podłogę. Ta kobieta to była przyjaciółka mojej prababci. To, co mi mówiła babcia, to obie zginęły w wypadku samochodowym. Szybko się rozłączyłam i oparłam o szafkę w kuchni. Zobaczyłam, że w starym pokoju, gdzie prawdopodobnie mieszkała kiedyś prababcia, było zapalone światło. Byłam sama w domu. W tym samym momencie wywaliło korki. Zaczęłam płakać. Szybko pobiegłam do mojego pokoju po telefon i jakieś koce. Zamknęłam się w łazience i zadzwoniłam do mamy i opowiedziałam jej o wszystkim. Powiedziała, że zaraz przyjedzie. Uspokoiłam się trochę i poczekałam na rodziców. Gdy usłyszałam dzwonek do drzwi, wyszłam z łazienki, ale zauważyłam jakąś kartkę. Było tam napisane: do zobaczenia za rok. Przestraszyłam się nie na żarty. Ukryłam karteczkę gdzieś w moim pokoju. Następnego dnia dopytałam babcię o moją prababcię. Babcia powiedziała, że miała przyjaciółkę, że była związana ze swoim pokojem. Zginęła w wypadku samochodowym niedaleko domu i uwaga, umarła dokładnie o godzinie 19 w Halloween, a właśnie wszystko wydarzyło się o 19. Nie wiem dlaczego, ale bardzo skojarzyło mi się to z Koko, gdzie właśnie przychodzą dusze raz w roku, żeby spotkać się ze swoimi żywymi, ze swoją rodziną. Ale zastanawia mnie, skąd ta karteczka. To jest niepokojące. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu dynia.
Please, please, wake up.
Wake up.
Moja halloweenowa historia jest sprzed kilku lat. Szłam sobie z dwoma przyjaciółkami po cukierki. Poszłyśmy parę domów, oczywiście trafiło się kilka babć, które wyzywały nas od szatanów, a my miałyśmy z tego bekę. Pod koniec zbierania, około 21 wyszłyśmy do klatki obok mojego bloku. Tamta klatka jest tak ładnie obrośnięta bluszczem, więc to dodawało klimatu. Zadzwoniłam pod losowy numer i zanim zdążyłyśmy coś powiedzieć, drzwi się otwarły. Więc uradowane wyszłyśmy do klatki, zapukałyśmy pod pierwsze drzwi i otworzyła nam jakaś babcia. A za nią zobaczyłyśmy sylwetkę mężczyzny. Babcia zaczęła nas sypać mąką i oblewać wodą święconą, to się odsunęłyśmy i wtedy spokojnym głosem powiedziała:
Ty się tym zajmij.
Lekko odwracając głowę w stronę mężczyzny. Ona się odsunęła i zobaczyłyśmy, że facet ma nóż. To zaczęłyśmy uciekać, był blisko. I zanim bym wpisała kod do bramy, on by nas złapał, więc tak szybko biegłyśmy, że myślałam, że serce mi wyskoczy. Po paru minutach odpoczynku stwierdziłyśmy, że sprawdzimy, czy on tam nadal jest. Stał pod drzwiami, więc wyszłyśmy do domu przyjaciółki. Posiedziałyśmy tam trochę i na szczęście potem go już nie było. Jedno jest pewne, świat jest pełen zwyroli, a gdyby tak opisać wszystkie przypadki, które dzieją się w takie dni, wydaje mi się, że byłoby to bardziej wiarygodne niż podręcznik do hitu. I ostatnia historia. Hej Nana, oto historia Halloween z zeszłego roku. Urządzałam imprezę halloweenową, wszystko było super. W pewnym momencie moja przyjaciółka wpadła na pomysł, żeby pójść zbierać cukierki. Zdecydowałyśmy wyjść. Parę uliczek od mojego domu skręcało się w las. Wiedziałam, że nie jest to dobry pomysł, ponieważ często po tym lesie chodzą menele, ale stwierdziłam, że nic, no i jedziemy. W sumie to było nudno i chcieliśmy już wracać. Zobaczyłam miejsce, którego nigdy nie widziałam i namówiłam resztę, żebyśmy tam poszli. Był to jakby pusty skrawek lasu. Nie było w tym miejscu w ogóle drzew. Nagle jakby jakiś chór, pań zaczął śpiewać i to nie tak normalnie, to brzmiało jak z horroru. Coś zaszumiało w krzakach i przyspieszyliśmy kroku. Jakaś starsza pani odezwała się do nas półgłosem.
Chcecie dołączyć?
Szybko mój kolega odpowiedział nie i pobiegliśmy do mojego domu. Nagle cała sekta starych pań zaczęła nas gonić. Trochę śmiać mi się chciało. Przez to się co chwilę potykałam, a my musieliśmy szybko biec. Dotarliśmy do mojego domu, zmachani i zmarznięci. A tu pod moim domem 7 staruszek wyśpiewuje jakieś przerażające pieśni. Wtedy się śmiałam, ale wiedziałam, że musimy też zachować ostrożność. 15 minut później sobie poszły. Dziewczyny zostały u mnie na noc i oglądałyśmy horrory do późna, aż zasnęłyśmy.
O 4:30 nad ranem obudziły nas śpiewy. Szybko zobaczyliśmy sprawdzić. Przed moim domem był nie tylko chór, ale i orkiestra. Mój tata zadzwonił na policję. To był chór kościelny i miał za zadanie nawracać młodzież. Jak to usłyszałam, myślałam, że padnę. Przyznam, że staruszki narobiły nam stracha, ale przynajmniej było śmiesznie i uważam, że to było najlepsze Halloween w moim życiu. To była jedna z bardziej abstrakcyjnych historii, jakie przeczytaliśmy przez ostatnie lata. Ale to pokazuje, jakie to jest zajebiste, że ile ludzi, tyle abstrakcyjnych życiorysów. I tak na dzisiaj już tyle księgi. Mam nadzieję, że tegoroczny odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. W przeciwnym razie dogadacie się z Maćkiem, ale to już nie moja kwestia. Ja Was oczywiście zapraszam na poprzednie filmy, a także zeszłoroczne historie halloweenowe, a my już niebawem na początku listopada widzimy się w drugiej części. Dużo lampionów, zarąbistych przebrań, super imprezki, mnóstwa cuksów i przerażających przeżyć. Życzę Wam nanami, Eluwina, halloweeniary, jesieniary, nara!